A teraz taki krótki filmik dla kogoś, kto by posiadał Audi A3 z 2003 roku. Filmik przedstawiam dla ludzi, którzy by potrzebowali w razie wyjąć przełącznik świateł. Jest to prosta sprawa. Po prostu światła dajemy w pozycję wyłączoną. I to jest proste, po prostu wciskamy przełącznik, przekręcamy go w prawo trzymając i ciągniemy. I oto mamy już wyciągnięte, odpinamy wtyczki, bo wiadomo, jak to Volkswagen, Audi, no rysują się niestety te przełączniki. Ja właśnie zamówiłem nowy włącznik, no i będę demontował. Mówię, rzecz jest prosta, po prostu pokażę to pokrótce jeszcze raz. Przy wkładaniu nic nie naciskamy, wciskamy po prostu o, pstryk i jest zaciśnięty. Tutaj po prostu światła, jak włączamy, to tutaj mamy przeciągielne przednie, przeciągielne tylne. Tutaj mówię, wyłącznik dajemy na 0, wciskamy guzik i przekręcając, trzymamy go wciśniętego, pociągamy za tubkę, to znaczy za przełącznik i oto mamy już przełącznik na wierszu. No i odłączamy tutaj z tyłu wtyczki i podłączamy nowy włącznik. Także myślę, że dla każdego, kto by chciał coś tam sobie wymienić, czy diody, czy coś, no to jest to rzecz prosta. I po prostu potem tylko wciskamy i on już zaskakuje i jest już działający. Także dziękuję. Kto będzie potrzebował, na YouTube można to znaleźć. Dziękuję, do usłyszenia.